Siema.
Siema, co tam?
Siema.
Yy, Słuchajcie, dzisiaj, no...
Tylko szybko, bo skoki są. Dobra, ja ściszę, mów szybko.
No, no, no. Dziś, dzisiaj była, no taka w sumie nudna lekcja, mi się w ogóle tam siedzieć nie chciało na angielskim. I tak usiadłem i chciałem dać do zrozumienia pani, że gówno mnie obchodzi to, co ona mówi. No i tak siedzę, tak wiesz, położyłem się na ławce, tak patrzę się na nią. I w pewnym momencie, Maciek, widzę, że ty nie jesteś zainteresowany tą lekcją. A ja tak wzruszam ramionami.
Życie.
A ona, no ale powiedz coś. No ja mówię. Fuck she that bitch, come shubiduba, op, skibidi bip pop.
Co to, jakiś scatman?
A pani, tak o. Przegiąłeś. Wynocha.
A co to znaczyło w ogóle?
Po naszemu to by było pierdol, pierdol, ja posłucham.
Jezu, Maćku. Weź ty się zachowuj w tej szkole chociaż troszkę.
No angielski był, to po angielsku jej powiedziałem.
Pierdol, pierdol, ja posłucham, no hit.
Ach, przynajmniej nie musiałem słuchać tego pierdolenia.